Co to jest sponsor? W programie 12 kroków? Myślałem, że to sponsor to sponsoruje coś, nie? Nie, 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 nie. Nie mylcie tego sponsora sponsoringiem, tylko sponsor w programie 12 kroków przeprowadza cię przez program 12 kroków. A program 12 kroków co to jest? To jest program przemiany duchowej. To jest taka ala terapia, ale bardzo skuteczna. Wielu hazardzistów, alkoholików, oczywiście, bo to na bazie Wielkiej Księgi Anonimowych Alkoholików się przeprowadza ten program. Również też narkomani i wiele, wiele innych uzależnień przeprowadzają program 12 kroków i radzą sobie, żyją sobie bardzo dobrze. Naprawdę warto zainwestować w program.